Dzisiaj zagramy sobie w grę, w której trzeba uważać, po czym się chodzi i żeby wygrać, musimy dojść do tam do końca. A ta droga jest bardzo długa, a te płytki są zabójcze i musimy uważać, na co deptamy. Gra się nazywa...
Paper Tiles.
Na przykład ta płytka, jak na nią wejdę, to... Co to było? Teleportuje mnie do tyłu. Jest nieciekawie. Ten ma U F O? Co U F O za nie biega? Tu jeszcze można mieć jakieś zwierzęta. Dobra, zaczynamy naszą przygodę. Tylko na co mam teraz wskoczyć, bo tu nie wiem, któro może mnie zabić, a któro nie. To jest chyba ta płytka przede mną ze znakiem zapytania, to jest chyba jakiś mystery coś, coś niewiadomego, więc... Nie, no tepa mnie do tyłu. A to co to jest? Wow, czemu tak wysoko skacze? O nie, na co ja wszedłem? Nie, teraz będę skakał w nieskończoność. To samo za mnie skacze. Ja, już po mnie chyba. A to co to? O nie! Powoli. A to co to na mnie idzie? Aha. Dobra, nie dajcie się dotykać duchom, bo one krzywdzą. Odejdź, odejdź ode mnie. Dobrze. Tu jest w ogóle jakaś płytka z nagrobkiem i ona chyba zabija? Ona zabija albo nie zabija. Zaraz zobaczymy. Przekonamy się. Żyje! A, czyli to taki skam jest. Chcieli mnie oszukać, ale jestem bystrzejszy od nich. Przejrzałem ich. Pieniążek! Bomba! O nie! Nie! Nie, co to? Jakim cudem jeszcze żyję? Ciekawe, co to jest. To chyba nic nie robi. O nie, jestem ślepy! Ślepy jestem! Ratunku, jestem ślepy, nic nie widzę! Nic nie widzę, halo! O nie, palę się! Co jest? Nie! No i super. Pewnie myśleliście, że ta gra jest łatwa i łatwo jest dojść do końca. No jak widać nie. Patrzcie na nich wszystkich. Oni wszyscy giną, palą się. Właśnie się rozleciał chłop. Tutaj nikt nie ma szans dojść do końca chyba. O nie, jestem ślepy znowu. Nie, co jest? Nie, palę się! Nie! Ciekawe, co ten celownik robi. A, to jest taka trampolina chyba. Fajnie. Jestem coraz bliżej. Już prawie jestem w połowie. O kurczę, bomba wybuchła. Muszę wejść na to oko. Będę ślepy przez chwilę. O kurczę, najgorzej. Bo wyrzucił mnie w powietrze. Nie wiem, na co spadnę. E, spokojnie. Dałem radę. O nie. Znowu będę skakał. Cały czas. I znowu jestem ślepy. Nie wiem, gdzie jestem, w którą stronę mam iść. Gdzie jest meta? Tam czy tu? Tam jest dużo ludzi, ale oni idą w tamtą stronę. Nie, idą do mnie. Tak, dobra, to tutaj. Palę się, palę się, szybko! Szybko, muszę dojść do mety! Szybko! Nie, nie! Nie wierzę w to, byłem tak blisko. Fajne jest to, że jak się palisz, to biegasz szybciej. Ale niestety to zabiera życie. No i się palę.
A co jak wejdę w mróz? Aha! Ten mróz od razu ugasza płomień. Dalej, to nie jest takie trudne. No nie, jeszcze samo mi skacze. Serio, nie da się. Nie da się przejść do końca. To jest za trudna gra na mój mózg. Mam sposób. Będę się odbijał od trampolin. Dzięki tym trampolinom dostanę się do końca. Cały czas na trampolinach. Jedna trampolina i tam jest, widzę, druga. Dobra, płomień nic mi nie zrobi. Kolejna trampolina. Kurczę, gdzie jest trampolina? Gdzie jest? Widzę ją, widzę trampolinę. O nie, o nie, o nie, o nie! No i jestem ślepy. Widzę już metę, widzę już metę. O, oh. Tu jest trampolina, ale... Idzie duch. Nie! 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 Chciałem się schować przed duchem, a on skręcił. Jeszcze raz, bo to jest dobra taktyka. Trampolinami dojdziemy do końca. Zobaczcie na nich wszystkich. Oni się palą, wybuchają. Oni nie dojdą tak do końca. Jedynym sposobem są te trampoliny. Będę skakać jak jakiś pająk. Żeby dojść do końca. Mamy to! Jestem! Jestem przy mecie już! Jestem już przy mecie! Nie! Nie, nie, nie! Dobra, spokojnie, spokojnie. Jestem blisko. Uda się, uda się. Nie, nie! No czemu? Jestem tak blisko i jakaś bomba mnie próbuje zatrzymać. Nie ma mowy. Nie mogę tam skoczyć. Próbuję jakoś naokoło. Ajajajajaj. Ale to stresujące jest.
No! God, please, no!
Nie! Co to się odwaliło w ogóle? Co się tam odwaliło? Cześć, Kokos. Nie graj w tą grę, bo nie da się jej przejść. Serio, ci mówię. Teraz odpalam sto procent swojego mózgu i dochodzę do końca, żeby wam pokazać, że da się to przejść. Kokos speedruna robi. Kokos, tu nie o to chodzi. Kokos, Kokos, nie rób speedruna, tu nie o to chodzi. Zginiesz. Nie wolno speedrunować. O nie, Kokos już tak daleko jest? On chyba ma jakiś pomysł na tą grę. No i po kokosie. sto procent... sto procent mózgu, jak widać. Nie wystarczyło, niestety. Mam jeszcze inny sposób, jak mogę dojść do końca. I ten sposób na pewno się uda. Będę biegł do końca, paląc się, bo to mi dodaje przyspieszenie. Dlaczego to tak piecze? Na pewno tak dobiegnę do końca. To nie ma opcji, że nie. Kurczę, o, pieniążek. Mamy to, mamy kolejny pieniążek, dobra, jestem, jestem coraz bliżej, palę się, palę się. Nie wyskocznia. O nie, nie widzę nic, nie widzę. Totalnie nic nie widzę. Jeszcze bomba. O, bomba mi pomogła. Dzięki niej jestem bliżej mety teraz. Nie! Tak blisko! Jeszcze bomba mi pomogła, wystrzeliła mnie prawie do mety. Tak blisko byłem, no nie wierzę w to. Mam pecha jakiegoś. Dobra, tak o, idziemy. Dawaj, dawaj. Popisz się, popisz się, kosmito. Dobrze, kosmito, jesteśmy coraz bliżej. On wie, co robi. Idę za kosmitą, dzięki niemu dojdę do końca.
No, kosmita we mnie bombę wywalił. No i super, muszę ci teraz oddać. Masz, oddaję ci. E, ej, gdzie jest kosmita? Ej, kosmita! <laughs> Kosmita zginął! Nie! Musi zaczynać od nowa! Trudno, muszą być straty. Więcej pieniążków, dajcie mi więcej pieniążków. Nie wiem, po co mi te pieniążki, ale dobra. Może dzięki nim będę najbogatszy w Robloxie. Fajne jest to, że jak wejdzie się w bombę i ktoś stoi koło ciebie, to wybucha razem z tobą. To jest piękne. Patrzcie, jak te duchy w ogóle wyglądają. Widzieliście kiedyś takiego ducha? Takie istnieją w ogóle. Przecież to wygląda jak jakaś reklamówka z dziurami. Tylko że zabija. Jestem prawie przy końcu. Znowu jestem przy końcu. Mam, mam szansę dojść do końca. O kurczę, mi się udało dojść do końca. Żeby tylko teraz nie zrobić czegoś głupiego. Yy... Yy... Tutaj wskoczę. Ej, tam trampoliny miałem. Ej, no co jest? Co się dzieje? No nie, nie widzę teraz, gdzie jestem. Chyba w tą stronę muszę iść. Nie, nie w tą stronę. Jestem, jestem już, jestem! Nie! Nie, ta głupia bomba znowu tu jest. Dajcie mi to przejść, no, come on! Czekaj, głupi duch, co jest? Co się dzieje? To jest tutaj? Czemu mnie tak tepnęło? Czy mi się właśnie udało przejść? No, tutaj musiałem użyć sto dwadzieścia procent mózgu i się udało, mówię wam. Wystarczy, że użyjecie sto dwadzieścia procent mocy mózgu i od razu przejdziecie to za pierwszym razem. Tak jak ja. Ha, ha, ha. A wy co tam? Skaczecie sobie? Skaczcie sobie dalej, na pewno tu nie dojdziecie. Tutaj tylko dochodzą ludzie, co używają sto dwadzieścia procent mocy mózgu. <laughs> No akurat ten musiał użyć sto pięćdziesiąt. O, kosmita, kosmita nawet tu jest. Nawet kosmicie się udało. Wiedziałem, wiedziałem, że on jest dobry. Bo kosmici to wyższa technologia i używają dwieście procent mózgu. O, chodź ty, chodź ty. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Pum. O tak. Ej, ale to tak miało nie działać. Bo chciałem go zabić, a tylko mu pomogłem.